Zakończyła się przebudowa wiaduktu w ciągu ulicy Szymanowskiego nad DK 88. Wyremontowany obiekt oddano już do użytku. W ramach inwestycji wiadukt podniesiono o mniej więcej 60 cm, co umożliwia swobodniejszy przejazd pod nim dużych samochodów poruszających się po drodze krajowej nr 88.
Zakres tych prac był dosyć spory, dlatego te prace też tak długo trwały. Obecnie kierowcy mogą cieszyć się możliwością przejazdu przez ten obiekt, no i skracać sobie drogę w kierunku na przykład dzielnicy Żerniki.
Trwa przebudowa innego obiektu w ciągu DK 88. Wiadukt został zamknięty dla ruchu pod koniec ubiegłego roku. Obiekt ten był przyczyną sporych utrudnień i uciążliwości przede wszystkim dla kierowców, ale także dla służb odpowiedzialnych za jego utrzymanie. Przebudowa obiektu rozpoczęła się od rozbiórki istniejącego pomostu wraz z wyposażeniem. Niestety w trakcie prac pojawiły się pewne problemy. Jak tłumaczy Jadwiga Jagiełło-Stiborska z Zarządu Dróg Miejskich, nie wszystko da się przewidzieć wcześniej.
Przebudowa wiaduktu w ciągu Alei Jana Nowaka Jeziorańskiego w ciągu DK 88 istotnie nieco się przedłuży. Wszystko za sprawą tego, iż wyniknęły pewne prace dodatkowe, które wcześniej trudno było przewidzieć zarówno projektantowi, jak i wykonawcy. Podczas prac rozbiórkowych okazało się, że konstrukcja tego obiektu wymaga większego zakresu pracy, wymaga wzmocnienia, zatem prace te będą musiały się wydłużyć.
Początkowo planowano, że obiekt zostanie oddany do użytku 31 października. Na wiadukcie powstanie żelbetowa sprężona płyta pomostowa, zespolona z istniejącą konstrukcją stalową. Przebudowane zostaną dojazdy, na których podobnie jak na samym wiadukcie pojawi się nowe oświetlenie. Przedsięwzięcie będzie kosztowało 13,5 miliona złotych. Inwestycja współfinansowana jest przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Zarząd Dróg Miejskich w tym roku planuje sporo remontów ulic i chodników. Modernizacje nawierzchni odbędą się lub odbywają się w wielu dzielnicach.
Ustalając listę remontów na bieżący rok, Zarząd Dróg Miejskich zadecydował o tym, aby były to dzielnice położone nieco dalej od centrum w związku z trwającą przebudową starówki i budową drogowej trasy średnicowej. Zatem remonty toczą się na obrzeżach miasta. Między innymi w tej chwili trwają w dzielnicy Łabędy na ulicy Zawadzkiego, w dzielnicy Wójtowa Wieś na ulicy Goplany i Ficka.
Do remontu zakwalifikowano m.in. następujące drogi gminne: ulicę Ślusarską, ulicę Ossowskiego, Jądy, Ficka, Goplany czy Batalionu Kosynierów, a także drogi powiatowe np. Zawadzkiego, Kozielską i Knurowską. Wkrótce ruszy także przebudowa ulicy Akademickiej. Zamieni się ona w deptak pełen zieleni z reprezentacyjnym placem. W sercu kampusu Politechniki Śląskiej powstanie miejsce relaksu dla żaków. Pomysł Przebudowy centrum dzielnicy akademickiej pojawił się już kilka lat temu. Inicjatywę gliwickiej uczelni poparły władze miasta. W czerwcu Zarząd Dróg Miejskich w Gliwicach rozstrzygnął przetarg i podpisał umowę na zagospodarowanie ulicy Akademickiej i przyległych terenów jako publicznej strefy pieszej. Prace powinny ruszyć w okresie wakacyjnym, a kosztować będą 13,5 miliona złotych. W ciągu najbliższych miesięcy zostanie przebudowany prawie półkilometrowy odcinek ulicy Akademickiej oraz fragment ulicy Krzywoustego. Dotychczasowy asfalt zastąpi kostka granitowa zarówno na chodnikach, jak i jezdni. Powstanie tam ścieżka rowerowa i parkingi. Wykonawcy zajmą się także budową oświetlenia, kanalizacji deszczowej i sanitarnej. W dalszej kolejności powstanie reprezentacyjny plac z fontanną. Pojawią się nowe elementy małej architektury i zieleń. Inwestycja realizowana jest ze środków Politechniki Śląskiej oraz gliwickiego samorządu.